In Deutschland sieht jeder normale Bahnhof gleichzeitig noch aus wie eine Müllhalde und in Polen fühlt man sich einfach wie in einem Palast.
Siema! Pamiętacie jeszcze czasy, kiedy to Polacy chętnie udawali się na zachód? Ich głównym kierunkiem zwykle były Niemcy. Byliśmy tam jedną z najliczniejszych grup. Dziś masowo z nich wracamy. Zresztą nie tylko nasi rodacy wiedzą, że w Polsce żyje się dużo lepiej. Sami Niemcy są zaskoczeni tym, jak nasz kraj jest rozwinięty w porównaniu do ich ojczyzny i chętnie przeprowadzają się do Polski. Ale o tym wszystkim za chwilę. Jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie lajka i suba. Zrobione? To lecimy z tematem. Pamiętacie upadek komunizmu? Tak więc na pewno znacie tę historię o masowych wyjazdach zarobkowych Polaków na zachód. Wiecie, wyjazdy na szparagi, na kelnerkę, na wszystko, na co tylko się dało. Polacy chwytali się czegokolwiek w pogoni za pieniędzmi, które było dużo łatwiej zarobić niż w pokomunistycznej Polsce. A gdy weszliśmy do Unii Europejskiej, to wyjazdów było tylko więcej. Żadnych wiz, żadnych pozwoleń na wyjazdy, a płacą za tę samą pracę dużo więcej. Najczęstszym kierunkiem Polaków były Niemcy. Pewnie dlatego, że są najbliżej nas, a tam potrzebowali rąk do pracy. Nasi rodacy zacharowywali się po 12 godzin dziennie w pracy, której Niemcy nie chcieli wykonywać. Często były to prace w naprawdę makabrycznych warunkach. Niestety często przepisy prawa pracy nie były respektowane, zwłaszcza wobec pracowników zagranicznych. Polacy potrafią dużo znieść, by tylko móc polepszyć swój byt. Po niewdzięcznej pracy u Niemców Polacy wracali do swoich rodzinnych domów z pieniędzmi, których nigdy nie daliby rady tak szybko albo w ogóle zarobić w Polsce. Nie ma więc co się dziwić, że wiele osób po prostu wyjeżdża w pogoni za lepszą płacą. Teraz jednak tendencja się odwraca. Polacy masowo wracają do Polski, widząc to, co dzieje się w Niemczech. Mimo że w świadomości wielu Polaków właśnie Niemcy są krajem idealnym, to są też tacy, którzy mają do tego poglądu zastrzeżenia. Czasy, gdy Polska była krajem drugiej kategorii, dawno temu minęły, tak samo jak czasy, w których Polacy byli pracownikami gorszego sortu. Dziś Polacy rywalizują z pracownikami na tym samym szczeblu na całym świecie. Jesteśmy tak samo wykwalifikowani jak Francuzi czy Niemcy i możemy pełnić te same funkcje. To już nie jest komunizm. Nie jesteśmy już zacofani. Na przestrzeni ostatnich 20 lat Polska odnotowała jeden z najszybszych wzrostów gospodarczych w całej Unii Europejskiej. Zajmujemy trzecie miejsce na liście rozwoju.
Polska uplasowała się na trzecim miejscu w całej Unii Europejskiej, jeśli chodzi o wzrost gospodarczy po 2004 roku. Wyprzedziły nas jedynie niewielka Malta oraz Irlandia. Oba kraje zawdzięczają swój wzrost preferencjom podatkowym wobec dużych firm zagranicznych bądź w ogóle kapitału zagranicznego.
Polskie PKB wzrosło w tym czasie około dwukrotnie.
W drugim kwartale 2024 roku Polska była liderem Unii Europejskiej z rocznym wzrostem plus 4%, podczas gdy gospodarka Niemiec kurczyła się o 0,1%. Robi wrażenie, nie? Polska rozwija się dużo szybciej od Niemiec, co zauważyli też ich mieszkańcy.
Jeder Deutsche wird jetzt ins Koma fallen. Im Vergleich zu Polen ist U-Bahn-Fahren in Deutschland wirklich der absolute Dreck. In Polen ist es unmöglich, schwarz zu fahren. Es gibt nämlich vor jeder U-Bahn-Station so eine Schranken, die sich nur öffnen, wenn du auch ein gültiges Ticket hast. Aber das ist gar kein Problem, denn ein Ticket mit der U-Bahn kostet hier umgerechnet einfach nur 80 Cent. In Deutschland sind es mittlerweile 5 Euro oder so.
In Deutschland sieht jeder normale Bahnhof gleichzeitig noch aus wie eine Müllhalde und in Polen fühlt man sich einfach wie in einem Palast.
Jede U-Bahn-Station hat irgendwas Besonderes. In dieser hier gab es einfach einen Sternenhimmel. Ich hätte das nie im Leben von Polen erwartet, aber die U-Bahn-Stationen sind hier einfach so viel sauberer und sicherer als in Deutschland. Der Boden war so sauber, dass man von ihm sogar essen könnte und es lag hier wirklich überhaupt gar kein Müll auf dem Boden. Die Wände
Według Polskiego Instytutu Ekonomicznego w zeszłym roku łącznie z Niemiec wyjechało o 26 600 osób więcej niż przyjechało. Co warto zaznaczyć, taka sytuacja nie miała dotąd miejsca. W pogoni za lepszym bytem ludzie już nie wyjeżdżają do Niemiec, a z nich wyjeżdżają. Wśród nich oczywiście Polacy, którzy masowo wracają do ojczyzny. Niemcy, którzy zetknęli się z polskimi realiami, są w szoku. Pozytywnym szoku. Oczywiste dla nas rzeczy u nich nawet nie istnieją. Nie ma ich lub działają w gorszy sposób. Ostatnio opowiedziała o tym kobieta, która wróciła do Polski po kilku latach mieszkania w Niemczech. Na swoim TikToku opowiada o różnicach, które da się wyczuć w codziennym życiu. Nasz prawie w pełni polski InPost był ogromnym przeskokiem technologicznym z tradycyjnego dostarczania paczek. Zrobił prawdziwą furorę. Możemy zamawiać paczki gdzie tylko chcemy i nie czekamy na nie tydzień. Jedziesz na wakacje, zmieniasz w aplikacji paczkomat i na drugim końcu Polski odbierasz swoją paczkę. No zajebiste. I podobnie pomyśleli przedsiębiorcy z innych państw, bo stworzyli swoje własne odpowiedniki. Żadnych ograniczeń. No prawie, że bez ograniczeń, bo jak opowiedziała nam jedna z mieszkanek Niemiec, tamte ograniczenia są.
Ej, właśnie mi się przypomniało, jak rejestrowałam się do paczkomatu, kurwa. Otóż tak, żeby odebrać przesyłkę na przykład z paczkomatu DHL, musisz wypełnić taki wniosek na stronie, gdzie meldunek masz i w ogóle imię, nazwisko, kurwa, numer telefonu i w ogóle wszystko, wszystko, wszystko. Czekasz później około tydzień, aż przyślą Ci list, że tak, no mamy Cię tutaj, możesz sobie odebrać coś z paczkomatu. Musisz pobrać aplikację do paczkomatu. I wiesz, już jesteś w tej bazie, że no masz opcję odebrania z paczkomatu. I jak ktoś, kurwa, na przykład ktoś na wakacjach w Berlinie i nie wiem, i se zamawia, kurwa, t-shirt z Zalando, bo mu się porwał, obsrał.
I zamówił to do paczkomatu, jak ktoś ma to kurwa odebrać? Turysta jakiś.
Wyobrażacie sobie, że my mielibyśmy nie móc odebrać jakiejś paczki, bo mieszkamy w innym mieście? No ale dobra, czepiam się jakiegoś dostawcy paczek, a oni to samo mają z bankomatami. No dla nas nie do pomyślenia.
Zacofanie technologiczne Niemcy versus Polska part 2. Jeżeli mieszkasz na przykład w Hamburgu i jedziesz do Dolnej Saksonii i chcesz wpłacić pieniądze do bankomatu. Do bankomatu. Jaka jest odpowiedź? Nie możesz ich wpłacić, ponieważ jest to inny land i jest to niemożliwe. Czy nawet pójdziesz kurwa do bankomatu, czy osobiście do banku, też nie możesz ich wpłacić. A na przykład jak jesteś w Krakowie i jedziesz do Gdańska, to kurwa możesz.
Polska coraz bardziej staje się państwem bezgotówkowym, ale to nie znaczy, że nagle nie możemy sobie tych pieniędzy wypłacić w bankomacie. Wyobrażacie sobie, że jesteście na wyjeździe po drugiej stronie Polski, chcecie iść kupić sobie jakąś rzecz na straganie i nagle nie możecie tego zrobić? No inna kwestia jest taka, że my mamy naszego polskiego blika, a jak chodzi o zakupy, to mamy dużo szerszy asortyment niż Niemcy. Niemcy mówili o Polakach, pijacy i złodzieje. Dziś to nieaktualne. Jeśli dalej tak pójdzie, to nasi sąsiedzi niedługo będą kupować auta od Polaków, a powiedzenie zmieni się w Polak płakał, jak sprzedawał. Kolejna kwestia, dlaczego Polacy decydują się wracać do Polski, to fakt, że przebywanie w Niemczech wiąże się z niebezpieczeństwem. To jedna z najbardziej widocznych różnic między mieszkaniem w Polsce a Niemcami. Podczas gdy Niemcy cały czas spadają na liście bezpieczeństwa dla kobiet, Polska stabilnie zajmuje drugie miejsce. W końcu u nas nie ma tylu imigrantów, którzy w Niemczech sieją spustoszenie na ulicach. U nas nie ma żadnych get czy innych obozów tworzących ogromne zagrożenie dla zwykłych mieszkańców. Zastanawiacie się, czemu nikt z tym nic nie robi? No niemieckie władze próbują, ale im nie wychodzi. Grupy, które wpuścili, są tak wielkie, że nie są w stanie sobie z nimi poradzić. Oczywiście to wina niemieckiego rządu, że w żaden sposób nie prześwietlał osób, które postanowiły u nich zamieszkać, ale to zwykli mieszkańcy ponoszą konsekwencje tej decyzji. A wy co o tym wszystkim sądzicie? Nie balibyście się pojechać do Niemiec? W ogóle chcielibyście tam pojechać? A jeśli są z nami osoby, które tam mieszkają, to koniecznie napiszcie, czy macie zamiar wracać do Polski. Byliście na kanale Kto Wygrał. Nie zapomnijcie o lajku i subie. Niedługo się widzimy. Siema.